Sponsorem kanału jest LVBet, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Siemanko, z tej strony sędzia Wąs i zapraszam Was na mój sędziowski pląs. Po raz pierwszy w 2022 roku. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Zapraszam Was na kolejny, 11. odcinek formatu Ale Panie Sędzio, w którym omawiam kontrowersje i sytuacje boiskowe nadesłane przez widzów. Jak widzicie, aura nie sprzyja, wprawdzie nie zimowa, ale mocno deszczowa, dlatego znaleźliśmy miejsce, gdzie nie kapie na głowę. Okoliczności przyrody są wyjątkowe, więc możemy omawiać sytuacje, za które już teraz dziękuję i zachęcam do podsyłania kolejnych. Dziś mam dla Was 4 ciekawe, szkoleniowo i kontrowersyjnie materiały, a także jedną humoreskę, gdzie będzie delikatny wątek polityczny. Zaczynamy pierwszy materiał od Frediego. Czekał długo, bo materiał nadesłany jeszcze przed świętami, ale Freddy, tak jak Ci mówiłem, doczekałeś się i mamy ten materiał. Bardzo fajny, szkoleniowo. Włoska seria, ale kobiet, co ciekawe, a nie mężczyzn. Mecz Milan-Roma. Bardzo ciekawa sytuacja w polu karnym, właściwie w polu bramkowym ekipy AS Roma. Sędzia pokazał czerwoną kartkę dla bramkarki i podyktował rzut karny. Czy dobrze zrobił? No nie zrobił do końca dobrze, ale sytuacja sama w sobie jest bardzo ciekawa. Mamy tutaj do czynienia z sytuacją, kiedy bramkarka wykonuje rzut od bramki, popularną piątkę, zagrywa piłkę do swojej koleżanki, do obrończyni. Ta, nie orientując się, że ta piłka została zagrana, nie rusza się. Podbiega napastniczka drużyny przeciwnej, no i bramkarka, widząc to, że za chwilę dostanie bramkę, dotyka piłkę po raz drugi, kiedy ona jeszcze nie została dotknięta przez nikogo innego. No i co w tej sytuacji sędzia powinien podyktować? Powinien pokazać czerwoną kartkę. Słuszność z arbitrem, który był w tym momencie na boisku, dla bramkarki za pozbawienie realnej szansy na zdobycia gola drużyny przeciwnej, czyli w tym przypadku akurat piłkarek AC Milan. I powinien podyktować rzut wolny pośredni. Tutaj podyktował rzut karny, więc pewnie może nie doczytał w przepisach, jak do końca tutaj powinno wyglądać, ale prawidłową decyzją powinno być czerwona kartka za przerwanie rywalom realnej szansy i rzut wolny pośredni dla drużyny atakującej, czyli w tym przypadku dla ekipy AC Milan. Jesteśmy w okresie świąteczno-noworocznym i wiecie doskonale, że od wielu, wielu lat już jest tradycja, że zawsze punktualnie o godzinie 12 w nowy rok, w pierwszy dzień kalendarzowy nowego roku, piłkarze spotykają się na stadionie przy Kałuży, gdzie gospodarzem jest oczywiście ekipa Pasów i rozgrywany jest mecz Cracovii pierwszej na rezerwy. I tak też było w tym roku.
Punktualnie o 12. Niektórzy jeszcze zawiani, niektórzy jeszcze zmęczeni, ale przyszli na trybuny. No piłkarze wiadomo, byli wszyscy trzeźwi, ale na trybunach na pewno wiało. Doszło do przewinienia w polu karnym. Materiał od Jakuba C., kategoria wapno. No i jak zobaczycie tutaj na powtórce, zawodnik w białej koszulce ładnym zwodem z boku pola karnego mija obrońcę, ten jest wyraźnie spóźniony. No i tutaj mamy do czynienia z klasycznym spa w polu karnym. Jest próba walki o piłkę, to jest słowo klucz. W tym przypadku odchodzimy od pokazania kartki i dyktujemy tylko i wyłącznie rzut karny. I tak też sędzia zrobił, także postąpił słusznie. Trójeczka, moi drodzy. Trzecia sytuacja, kategoria niecodziennie. Film nadesłany przez Krzyśka. Wysyłam link do całego artykułu, a w nim film z Twittera, na którym widać, że zawodnicy mają problem z wykonaniem rzutu rożnego. Piłka przez tak silny wiatr zachowywała się dziwnie, stąd moje pytanie. Czy przez takie warunki pogodowe sędzia może zakończyć mecz? Teoretycznie grać się da, ale w praktyce jest to bardzo utrudnione. Rzadko kiedy są pytania na temat aury, pogody, warunków atmosferycznych i to na dobrą sprawę tylko i wyłącznie od sędziego jest zależne to, czy dany mecz przerywamy, czy kontynuujemy. Jedno jest pewne, przy niesprzyjających warunkach pogodowych, kiedy jest śnieżyca, kiedy jest niesamowity deszcz, kiedy jest wichura, kiedy są zapadające ciemności, sędzia może przerwać zawody i na przykład dokończyć je w innym terminie. Może również zadecydować, że piłkarze schodzą do szatni. Czekamy chwilę, czy burza ustanie, czy śnieżyca ustanie. Wychodzimy na murawę i kontynuujemy. Ale jeżeli mamy informację od Tomasza Zubilewicza, czy od innej pogodynki, na przykład mojej ulubienicy Doroty Gardias, że niestety ciągłe opady deszczu, ciągłe opady śniegu, no to w takim układzie mecz kończymy i jest on dogrywany w innym terminie. Sam miałem kiedyś okazję dogrywać 11 minut takiego meczu, który jeden z moich kolegów wcześniej przerwał, więc do końca sezonu staramy się je rozegrać. Na ogół, kiedy przyjeżdżamy i boisko jest niezdatne do gry, mecz został przerwany, bierzemy do swojego pokoju sędziowskiego kierowników drużyn i wspólnie razem z nimi ustalamy już wtedy i zapisujemy to w protokole proponowany termin dokończenia czy rozegrania tego meczu raz jeszcze. Potem oczywiście ten termin musi zweryfikować Wydział Gier, ale na ogół, jeżeli dwie strony się dogadują, to związek nie robi problemów i termin zostaje od razu ustalony. Zawsze w tych sytuacjach pogodowych miejmy z tyłu głowy dwie rzeczy. Zdrowy rozsądek, no i niepisaną zasadę, że dążymy za wszelką cenę do rozegrania zawodów. Czasami drużyna przejechała 100-150 km i nie będzie mogła przyjechać na przykład następnego dnia czy za 2 dni, bo jest to piłka amatorska, ludzie pracują, mają swoje życie i ciężko będzie rozegrać ten mecz na szybko. Trzeba będzie szukać kolejnego terminu weekendowego.
Czy sędzia słusznie pokazał kartkę wykonującemu rzut karny? Film ten zrobił niesamowitą furorę na Twitterze i mamy tutaj do czynienia z ciekawą sytuacją przy wykonaniu jedenastki. Słowem kluczem do tej sytuacji są zwody taktyczne. Kolega Petkowicz, bo <laughs> takie nazwisko miał na swoim piłkarskim trykocie, wykonał rzut karny, dokonując tak zwanych zwodów taktycznych, ale już po dobiegnięciu do... O, co to za utrudnienia? Szczeniak jakiś tutaj wleciał. Ale dobry wariat, wziął jakąś gałąź i poleciał. Więc wracając do pana Petkowicza. Wykonał zwody taktyczne po dobiegnięciu do piłki, co jest zakazane. Jedyna możliwa decyzja i tutaj sędzia postąpił słusznie. Pokazanie żółtej kartki wykonującemu i podyktowanie rzutu wolnego pośredniego dla drużyny przeciwnej, czyli w tym przypadku dla drużyny broniącej. Wracając jeszcze do samej definicji zwodów taktycznych. Są one dopuszczone, ale w momencie dobiegania do piłki. I tak robi chociażby nasz Robert Lewandowski. Zwalnia, spowalnia ten swój tor biegu do piłki przed wykonaniem jedenastki, ale co ważne, nie zatrzymuje się, czyli cały czas jest w ruchu, mimo że delikatnie zwalnia tempo, ale nie robi tego w bezpośredniej bliskości piłki, tylko robi to wcześniej, przed dobiegnięciem do piłki i wtedy jest to jak najbardziej dozwolone. Niektórzy by powiedzieli, ok, ale panie sędzio, ten zawodnik już miał wcześniej żółtą kartkę. Nie ma to zupełnie znaczenia i nie ma tu żadnej taryfy ulgowej dla tego zawodnika. Jeżeli popełniasz takie przewinienie przy rzucie karnym, a wcześniej masz już żółtą kartkę, otrzymujesz drugą żółtą i w konsekwencji drugiego napomnienia as kier i niestety osłabiasz swój zespół. I na koniec, tak jak zapowiadałem, wątek piłkarsko-polityczny. Boris Johnson, którego wszyscy znamy z bujnej fryzury. No wiadomo, Wielka Brytania futbolem stoi, ale też mają tam znakomite drużyny rugby i wydaje mi się, że patrząc na tą sytuację, Boris Johnson byłby dużo lepszym rugbystą niż piłkarzem nożnym, bo widzimy, że tutaj w meczu towarzyskim gwiazd, polityków, celebrytów staranował swojego rywala. Był to taki prestiżowy mecz Anglia-Niemcy. Widzimy tutaj na ostatniej powtórce, że no delikatnie potknął się pan premier, no ale gdybyśmy literalnie podeszli do przepisów i spojrzeli na to tylko po sędziowskiemu, no to był to nierozważny atak, mimo że staranował to swojego rywala. Rzut wolny bezpośredni, żółta kartka dla pana premiera i wydaje mi się, że chyba pan premier Boris Johnson lepiej wypada przed lustrem, kiedy się czesze, albo przed okiem kamery telewizyjnej, kiedy ma przemawiać w kwestiach politycznych, niż na piłkarskim boisku. Także panie premierze, boisko zostawmy piłkarzom, Anglicy mają dobrych piłkarzy, a pan niech wraca do swojego barbera. I tym miłym akcentem fryzjersko-polityczno-piłkarskim kończymy dzisiejszy odcinek. Jadą już po nas, także wszystko wskazuje na to, że następnego odcinka już nie będzie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Przypomnę oczywiście o lajkach, subach i dzwoneczkach. Napiszcie nam jeszcze jakiś fajny komentarz, a wszystkich tych, którzy chcieliby przysłać nagranie swoich kontrowersji i sytuacji boiskowych, zachęcam do wysłania maila na wasikoks@gmail.com.